Ja po prostu myślę o tym poddaszu.
A, tak.
I o tym wzgórzu.
No ja też o tym myślę, bo chciałam właśnie <laughs> chciałam powiedzieć, że trzeba po prostu wyłożyć kawę na ławę.
I o tych szczytach.
Mamy luty i już jesteśmy po największym kryzysie, największym skandalu polskiej sceny literackiej 2022 roku. Ja nie sądzę, żeby...
Coś to przybiło. Nie, nie sądzę.
Nie, nie ma takiej opcji.
Nie.
Walka o to, żeby Ann była Anią, bo
Odbieranie, obdzieranie z dzieciństwa. Nasze dzieci, teraźniejsze dzieci, nie doświadczą tej miłości, bo zabierają im te zielone wzgórza. Proszę Państwa, to jest karygodne.
ja bym wyszła. Wyszłabym. Wyszłabym, gdybym się tak bardzo z tym nie zgadzała.
Ja przez to, że Ania z Zielonego Wzgórza odchodzi do lamusa i pojawia się jakaś Ann z Zielonych Szczytów, ja nie będę miała dzieci. Nie ma. Nie ma po prostu.
Już nie dasz im tej nowej... A wiesz, co oni potem zrobią? Wiesz, co zrobią, jak mają już tę nową książkę? Pójdą i spalą te poprzednie. Już nikt nie będzie mógł przeczytać o Ani z Zielonego Wzgórza. Będzie tylko Ann z Zielonych Szczytów.
Dobrze, że kupiłam kolekcję z Zielonego Wzgórza, bo teraz zrobię jakąś kolekcję z Zielonych Szczytów.
No.
Nie z Avonlea.
Czekaj. Aha.
Czym jest w ogóle Avonlea?
Ty czekaj. Akurat Avonlea to było jeszcze w tym pierwszym tłumaczeniu. Czekaj, aż przyjdzie inkwizycja i każe ci oddać te książki. W każdej chwili teraz. Any minute. Ach.
Więc chyba po tym jakże śmiechowym wstępie od razu widać, jakie mamy podejście. No nie zgadzamy się po prostu. Jesteśmy oburzone. <laughs> Ciągnę dalej,
<laughs> Oburzone w drugą stronę.
ciągnę dalej tę scenę śmiechu. Ja nie sądziłam, jak się zaczęło, że można aż tak.
Tak, w ogóle ja pamiętam, jak ci wysłałam informację, jak Marginesy opublikowały to nowe tłumaczenie, mówię, o patrz, nowe tłumaczenie, jeszcze takie nowe i w ogóle.
Aha. Super! Jaka piękna okładka!
I otwieram sekcję komentarza, tam drama. W ogóle chciałabym oddać chwilowy hołd.
Dokładnie.
Ten format nie pozwala, żeby oddać go wizualnie, aczkolwiek wszystkim firmom, księgarniom i wydawnictwom, które poszły w reklamie i w marketingu <laughs> na tym kryzysie.
<laughs> Dokładnie.
Są to po prostu wewnątrz bóg społecznościowe memy w formie promocji marketingu i jest to piękne.
Ktoś zrobił to dobrze.
Tak.
Ale tak, rzeczywiście. Po prostu ja pamiętam, że jak mi wysłałaś tę informację, to sobie pomyślałam, ależ piękna pastelowo-neonowa okładka. I cieszę się, że po raz kolejny mamy kolejne wydanie Ani. I wow, Ania zamienia się w oryginalną Ann. I po prostu dokładnie.
Na końcu.
I pomyślałam sobie, ale super będzie to przeczytać i porównać. A potem tak jak ty, weszłam w sekcję komentarzy i nagle się okazało, że Że ludzie mają czas na zajmowanie się takimi <laughs> rzeczami.
Czy ja w ogóle, pomijając to, że to myślę, że na pewno się zgodzimy, że to, że jest nowe tłumaczenie Ani, wcale nie odbiera znaczenia staremu tłumaczeniu Ani, na którym my się wychowałyśmy.
Mhm.
To są w ogóle dwie rzeczy, które mogą funkcjonować jednocześnie, dopełniać się i tworzyć zupełnie inną perspektywę na oryginalną opowieść.
Dokładnie.
A z drugiej strony mój wewnętrzny jakby miłośnik dobrego tłumaczenia uważa, że po prostu Lucy Montgomery i Ani to jest hołd. Hołd dlatego, żeby przetłumaczyć tę książkę na nowo. Hołd dlatego, że ta książka jest po prostu przetłumaczona świetnie. Tam jest w ogóle, tam są pozaznaczone cytaty. Kiedy Montgomery odwołuje się do jakiejś poezji, co jest po prostu przetłumaczone żywca, bo to jest wplecione tam jak frazeologizm albo idiom, to tłumaczka pani Anna Bańkowska dodaje tam przypis, z jakiego to jest oryginalnego wiersza i skąd to się wzięło.
Mhm. O proszę.
Przyroda opisana na nowo, bohaterowie, którzy odzyskują swoje imiona. Chociaż z drugiej strony, tak jak rozmawiałyśmy, to, że w serialu w Ani jest w tłumaczeniu w polskich napisach Rachel przetłumaczona na Małgorzatę i jest w pewien sposób piękne.
Pani Lindy zostanie Małgorzatą na zawsze w moim sercu, ale z drugiej strony ja myślę przede wszystkim o tym, jak może troszkę projektuję na te dzieci po prostu siebie, ale że po prostu ja mam taką awersję do starych książek.
Tak.
Do książek, które czy mój tato, czy jak babcia, czy po prostu starsze osoby, które kochały te książki, próbowały mi wcisnąć, a ja nie byłam w stanie, bo to jest stara książka i miałam od razu taki stereotyp, że stara to jest pewnie nudna. I jak teraz sobie widzę, że te dzieci dostaną po prostu nową, kolorową wersję, w dodatku Ann z Zielonych Szczytów, mogą nawet nie połączyć tego z Anią i sięgną po tę książkę i Ania pójdzie dalej, Ania, Ann pójdzie dalej, to się po prostu cieszę. To będzie przede wszystkim, no to jest przekład po prostu dla nas w tym momencie, w którym jesteśmy językowo.
No.
I dzięki temu będzie przystępniejsza właśnie dla młodszych dzieci, dla młodzieży. I po prostu to nie będzie taka utarta walka po prostu nie wiem, z lekturą szkolną, czy z przymusem, że o Jezu, to było kiedyś klasyka, więc przeczytałbyś coś.
Mhm. A wyobraź sobie tę walkę, jak Ania będzie w szkole lekturą i jedni będą czytać to tutaj to w ogóle może się rozpędzać kolejna, kolejna drama i ja myślę, że to już nawet polityczna, to już jest aspekt historyczny, kulturowy.
<laughs> Tak. <laughs> Ale z drugiej strony to nie jest tak, że my mamy jedno tłumaczenie, że mamy dwa teraz tłumaczenia Ani.
Nie, ani...
Przecież Ania została tyle razy przetłumaczona. W jednej ona chce, żeby mówić do niej Ania, a nie Anna, w drugiej Ania, ale nie Anka.
Jeszcze jest Andzia.
Jeszcze jest Andzia, no dokładnie. Więc tutaj po prostu
Nie wiem. Znaczy, ja uważam, że to jest, jeśli chodzi o to, w jaki sposób można patrzeć w ogóle na to tłumaczenie i dlaczego ono jest tak cenne, to tutaj się odwołam do wstępu w ogóle właśnie z Ann, i w którym pani, po pierwsze, pani Anna, notabene Anna Bańkowska mówi, no słuchajcie, nie idźcie, już parafrazując, z widłami na mnie, ktoś musiał to zrobić.
No, padło na mnie.
Ja byłam pierwsza, <laughs> więc no, a i druga sprawa to to, że po prostu współcześnie każde dziecko wie, a przynajmniej na jakimś etapie dowiaduje się, poznając świat, że w Kanadzie nie żyją Karolki i Janki, tylko żyją Charlesi i Jane. I to jest po prostu naturalne, te nazwy.
Mhm.
Ale ja myślę tutaj cały czas o tych właśnie i opisach przyrody, i o tym, że po prostu trzeba poprawiać tłumaczenia. Zresztą pani Anna Bańkowska jest autorką tłumaczenia do nowej wersji tej dla wydawnictwa MG Małych Kobietek, które też były przetłumaczone i spolszczone.
Znika Józia. To jest po prostu Znika Józia.
Mhm.
Ja mam dwie wersje właśnie z MG i taką dla dzieci, którą kupiłam z Biedronki. I po prostu nie... Najpierw przeczytałam tą, tak początek tej dziecięcej i w ogóle nie skojarzyłam, że to są te sławetne małe kobietki, mimo że tytuł był Małe Kobietki, bo Józia, jakaś po prostu tam Marysia?
Mhm. No,
Nie pamiętam nawet, te imiona kompletnie mi wypadły.
w mojej głowie Joe w drugą stronę, no nie jestem w stanie do tego, że ona jest Józią. No i mimo tego, że no to jest Józefina, tak?
Ale no nie. Ach, nie.
Ech.
W każdym razie myślę sobie o tym, że tym nowym tłumaczeniem oddajemy po prostu z powrotem wyspą księcia Edwarda.
Z wyspie.
Wyspie.
<laughs> Z wyspie.
Właśnie zaczęłam się zastanawiać, czy ona...
Czy to archipelag?
Dokładnie. Wyspie księcia Edwarda, jego kulturę, po prostu.
Mhm.
I jego roślinność, tak jak mówiłaś wtedy, że te kwiaty nie występują w Polsce, więc trzeba było to jakoś przyrównać. I to, że świat jest różny tam, gdzieś indziej i pokazujemy, jak jest naprawdę.
No w ogóle tutaj można wejść już w ten aspekt tego, kim jest tłumacz dla książki i no dla mnie tak kompletnie intuicyjnie tłumacz jako taki pośrednik między tym oryginałem a tym czytelnikiem bądź czytelniczką jest tak naprawdę współautorem tej opowieści.
Mhm.
To w jego rękach leży to, żeby właśnie zarysować czytelnikom cały ten
Mhm.
klimat kulturowy, klimat społeczny, klimat historyczny, klimat, to wszystko, co jest zawarte w języku, bo są słowa, które będą nam się wydawać bezpośrednim przetłumaczeniem na język polski, ale one nie oddają o to, o co chodziło oryginałowi. I teraz rolą tłumacza jest znalezienie tych słów pośrednich, tego, żeby w odpowiednim miejscu dać przypis, a czasem na przykład zachować oryginalne stwierdzenie angielskie. No to już idźmy w sam angielski na razie, bo to jest akurat ten język, który ja znam na tyle dobrze, że jestem w stanie czasem wyczuć niektóre rzeczy, Ale czasem tak na siłę, na przykład próbujemy przetłumaczyć coś, co we współczesnym języku jest po prostu oryginalnie używane po angielsku, że to brzmi aż tak dziwnie, jak ktoś próbuje to zmienić, to jest takie aż po prostu mnie niszczy od środka.
Rozumiem. Mi wiele dało obserwowanie pani Kai na Instagramie, która przetłumaczyła, przełożyła między innymi właśnie Gorzki smak jej radości, czy jej wielkiej radości.
Jej wielkiej radości.
Powiem Ci, że te tytuły robią się coraz dłuższe. <laughs> Jakby do czego to doszło, że tytuł nie może mieć jednego słowa?
Nie może być po prostu Eragon,
<laughs> Nie może być po prostu Eragon, tylko musi być jakieś po prostu wydłużone. Kto to spamięta? W każdym razie wracając, dużo mi dało obserwowanie właśnie jej poczynań, jej zmagań z tłumaczeniem i to, jak ona po prostu pokazuje nam ten świat od środka, że to nie jest tak ożyło. Czasem jedno zdanie potrafi być przełożone na siedem wersji i tłumacz czy tłumaczka, osoba tłumacząca siedzi i myśli, która najwierniej to wszystko odda, która po prostu gdzie będzie nacisk na konkretny aspekt tego zdania, co jest w tym najważniejsze.
która odda styl autora, autorki.
Dokładnie. Czy styl bohaterki, czy po prostu bohatera, czy jakiejś osoby. I to jest masa roboty. Ja kiedyś po prostu myślałam, że idziesz i ciągniesz po prostu my name is Basia, moje imię to Basia.
Nie, to jest...
<laughs> A to tak nie działa.
Nawet jak ja sama tłumaczę, ja się czasem zastanawiam po 15 razy nad niektórymi przymiotnikami, nad ich różnymi wymiarami, nad tym, co one znaczą właśnie w kontekście danej społeczności.
Mhm.
No to są, nie wiem, no ja się czasem irytuję, bo jeśli znacie kontekst, na przykład, nie wiem, taki weźmy coś najprostszego, powiedzmy, że mamy amerykańską szkołę średnią.
Ja myślę o tym balu w Zmierzchu.
Tak.
Mhm.
Tak, o tym, że jak ktoś potrafi źle przetłumaczyć homecoming i to jest taka rzecz, że musisz wiedzieć, jak wygląda, powiedzmy, struktura tego roku szkolnego w Stanach Zjednoczonych, jakie rzeczy się obchodzi, dlaczego to homecoming jest koło tego meczu futbolowego, czym się różni od tego prom i tak dalej. A potem jest cały na przykład wymiar tego, na przykład pójście na uniwersytet zamiast do koledżu. To są dwie kompletnie różne rzeczy, bo koledże funkcjonują w uniwersytetach, koledże są na różne lata. Może być college, tak zwany community college, a może być college właśnie na uniwersytecie. I to jest cała masa rzeczy. I jeżeli tego nie wiesz, to tracisz tak naprawdę, bo książki poza tym, że no przedstawiają jakąś fabułę i na przykład relacje między bohaterami, one też uczą cię o świecie, pokazują ci, jak to wygląda i jak to się różni. I klasyk, który zawsze się powtarza, czyli nieumiejętność przetłumaczenia w innych systemach szkolnictwa, w której w ogóle jesteśmy klasie.
I dlaczego, czym jest ten junior, czym jest ten senior, ile w ogóle lat ma to liceum, czy to jest liceum, czy to jest szkoła średnia. I to wymaga jakiegoś takiego researchu i obycia. I w momencie, w którym my to czytamy, to pewnie w pewnym momencie jest taki, coś jest nie tak, nie zgadza się, ale dużo osób po prostu tylko podchodzi i ja czasem jak obserwuję komentarze, jak ludzie właśnie się zastanawiają nad jakimś tłumaczeniem i ich to konfunduje, bo oni po prostu myślą, że książka jest źle napisana, dlatego że się nie zgadza właśnie wewnątrz fabuły, nie zgadzają się różne szczegóły, a te szczegóły właśnie wynikają z tłumaczenia, a nie z tego, że osoba, która napisała oryginalnie tę książkę, popełniła błąd.
Mhm. No właśnie i tutaj po prostu no, tłumacz dźwiga na sobie trochę obowiązek przekazywania tego dalej, tak jak mówiłaś, jest współautorem. I też <clears throat> w zasadzie każda taka wersja, każde takie tłumaczenie, trochę jak głuchy telefon, oddala nas od oryginalnego przekazu. I tutaj myślę o po prostu książkach, które nie tłumaczymy bezpośrednio z oryginału.
Mhm. Tylko na przykład najczęściej z angielskiego.
Z angielskiego, no właśnie. I co dobrze, że to się dzieje. Mam wrażenie, że właśnie teraz odchodzimy od tego. Coraz więcej jest na przykład książek z Azji, które realnie są przetłumaczone z oryginalnego języka. Ale i tak dużo jest, zawsze pojawiają się jakieś po prostu wątpliwości i tutaj uwagi, gdy wydawnictwo tłumaczy i bierze angielską wersję, bo jest łatwiej.
Czy to jest łatwiejsze?
No wiadomo. Mhm.
I to też nie jest tak, że wiadomo, to czasem wpływa na to fakt tego, że po prostu nie ma osoby, która może to przetłumaczyć, ale to też na przykład przypadek Ani, tak?
Mhm, dokładnie.
Pierwsze tłumaczenie Ani, które nie zostało przetłumaczone wcale z języka angielskiego, tylko z języka szwedzkiego i stąd te nasze wzgórza się w ogóle wzięły. Ale myślę tutaj bardziej o tym, że ostatnio sięgnęłam trochę do starszej, wydawanej właśnie literatury azjatyckiej, głównie to jest literatura japońska i chińska z lat 70. I ja byłam pewna, że to zostało przetłumaczone z jakiegoś języka pośredniego. Nie, nie, nie. Te książki są przetłumaczone oryginalnie z języka na język.
O!
Więc wydaje mi się, że to nie jest coś, że to się po prostu zmienia i to jest jakiś proces, tylko cały czas jesteśmy troszeczkę na takich hopkach, że raz ktoś przetłumaczy z oryginału, raz ktoś przetłumaczy z czegoś innego.
Mhm.
No też myślę, że no tutaj jest ta trudność tłumaczy. Zwłaszcza, że jeżeli to są języki, które... Jeszcze jak to jest powiedzmy język europejski, to my mamy dosyć podobną jakby podstawę. To znaczy w podobny sposób, nawet jeżeli to się różni między językami, to jednak podobnie konstruujemy myśli, ten język płynie, układa się, jest łatwiej po prostu podłączyć za tym ciągiem. A tutaj im bardziej powiedzmy dla osoby oddalony jest ten język i dla tłumacza, tym trudniej sądzę, że jest to ugryźć i tym trudniej jest po prostu znaleźć osobę tłumaczącą, która jednocześnie bardzo dobrze zna ten język, a umie to przełożyć na tą strukturę polską i myślę tutaj o Piekarni Czarodzieja, gdzie bardzo często było widać to i to nie było jednocześnie nic złego, bo Ewidentnie było widać, że tym dwóm osobom tłumaczącym zależało na tym, żeby to kulturowo świetnie wygrać, żeby zrobić odpowiednią ilość przypisów. Ale gdzieś zamazywało się to, żeby to tłumaczenie było takie super płynne, bo nie wiadomo, czy pójść właśnie w tę stronę taką filologiczną, naukową tłumaczenia, czy w tę stronę właśnie taką przygotowaną dla czytelnika, więc wydaje mi się, że właśnie w przypadku języków azjatyckich, czy jest to chiński, czy to jest japoński, czy jest to koreański, jest to bardzo, bardzo trudne, żeby w ogóle zrobić dobre tłumaczenie. Zdecydowanie trudniejsze przez ten wymiar kulturowy niż, nie wiem, z języka niemieckiego, angielskiego, francuskiego czy hiszpańskiego.
Mhm.
A potem pomyślałam sobie, że przecież w samej Europie istnieje tak dużo języków, które się przeplatają. No nie wiem, nawet wpływy angielskiego na współczesny norweski, czy to, że nie wiem, osoby, które, nie wiem, Finowie mieszkający w Szwecji mówią w kompletnie innej wersji szwedzkiego, albo w drugą stronę i że te języki się tak bardzo przeplatają i na siebie wpływają.
Mhm.
Że troszeczkę mam wrażenie, że przez to, że w Polsce już w tym momencie poza jakimiś tam częściami kraju mówimy w sposób taki dosyć spójny, tak? Są oczywiście jakieś tam różnice w słownictwie, że trochę mniej zwraca się na to uwagę, ale że to zawsze będzie nisza w tłumaczeniach, w tym, że jeżeli to jest właśnie jakaś tam lekko zmieniona wersja jakiegoś języka, przefiltrowana przez jakiś inny język, to już jest tak trudne, żeby to dobrze zrobić, a jednocześnie tak wspaniałe, bo daje takie możliwości do tego, żeby poznawać poprzez język właśnie inne światy, inne wizje, inne sposoby pisania.
Myślę teraz w ogóle o Mechanicznej Pomarańczy, która jest przecież <clears throat> wydana na dwa sposoby, ze slangiem, bo ona jest spisana w ogóle specyficznie i po polsku została przetłumaczona tak, że mamy ten slang z angielskiego i slang z rosyjskiego.
Mhm. Mhm.
I ja mam obie wersje i czytając właśnie tą wersję z angielskimi, wszystko czaję. Po prostu. Tymczasem po rosyjsku za Chiny nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia o jakiejś...
To jest też przeskok tego, który język jest drugim.
Dokładnie, dokładnie.
No.
Tymczasem właśnie znam osobę, której łatwiej jest po rosyjsku, bo ona po prostu zna ten język, a angielski no nie za bardzo. I tutaj właśnie podoba mi się to podejście, że zostały przetłumaczone i pokazały się dwie wersje. I jednocześnie wsadzili to w jedną książkę, żeby można było sobie poczytać, zobaczyć, poznać z obu stron.
Mhm. No właśnie ten, wydaje, kontekst anglosaski będzie dla nas, pewnie współczesnego czytelnika, ze względu po prostu na popularność języka angielskiego, najbardziej jasny.
Mhm.
I to jest w sumie też taki aspekt, który ja kocham w książkach przetłumaczonych. To jest, punkt wyjścia to mogą być filmy z napisami. Uwielbiam oglądać filmy z napisami, dlatego że łapię wszystkie złe tłumaczenia, wszystko jest źle i tak nie, to nie powinno być tak.
Dokładnie. Mhm.
Ale też dzięki temu można być właśnie świadomym czytelnikiem, świadomym uczestnikiem właśnie tego dialogu i tłumaczenia i też wyłapywać różne rzeczy, na przykład Gorzej bądź lepiej przetłumaczone w książkach, które już czyta się po polsku, a są z języka angielskiego, bo po prostu na przykład w tym aspekcie znałeś ten wymiar kulturowy czy społeczny lepiej od osoby tłumaczącej. A w innym aspekcie w ogóle byś nie zwrócił na to uwagi, a osoba tłumacząca to zauważyła i że to wszystko się właśnie tak przeplata i dlatego tak wspaniale jest, że powstają coraz to nowe tłumaczenia, zwłaszcza klasycznych powieści, które łapią ten dystans i łapią trochę czasu od momentu powstania tej książki w oryginale, bo to jest tylko złoto, to jest po prostu platyna tego, żeby oddawać honor autorom i autorkom, żeby tłumaczyć ich na nowo i po prostu znowu odkrywać te wszystkie światy razem z nimi.
Mhm.